Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem stronka G4Skins, ale bitewki, które kręciliśmy z widzami na streamie. Także zapraszam was serdecznie, żebyście zasubskrybowali kanał, wbijali na serwer Discord i co? Zapraszam do oglądania.
Dobra, to dam na razie na początek normalnego stickera. Once Upon a Time, tak? Once Upon a Time i Night Aleja za 15 taka bitewka od Julusa. Trzech prywatny underdog, dobra. Ostatnio w ogóle tak, wczoraj tak na streamie nie oddawało w ogóle. W ogóle wczoraj były takie jaja z tym kikiem, że nagle wydupcyło w ogóle całą stronę, nie dało się nic zrobić. Nie wiem w ogóle. Dobra, pierwsza. Okej. Dobra, no i teraz, no musi ten jeszcze Bandura coś trafić. Okej, dobra, dobra, zajebista bitwa, Julus. No i to jest CGM-eczka, ale ta Night Alley to jednak lubi. Dobra, zajebiście, X2. Dobra, to mamy pierwszą bitewkę wygraną. No, klasa, klasa, Julus, dobra, dobre, dobre, dobre. Możesz coś jeszcze wyszpącić, Julus, to jak będę, ja sobie później jedną skleję. Okej, dobra, i teraz nic dla nas i wygrywamy też. No i ładnie, też ładnie oddało, fajnie, fajnie, Toksyczek, twoja klasyczna, 18 razy 3. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, zostało nam 38, więc ja zrobię sobie taką bitwę, czyli 3 razy P2000, do tego sobie dam Bass Boosta, albo nie, dwa razy i dorzucę sobie Uspika i taką sobie zrobię na dwóch na standardzie. Już, już zrobiłem, Julus. Masz Once Upon a Time na normalu na dwóch. Dobra, zrobię po tej bitwie tego Once Upona. Zobaczymy, czy się coś uda. O! No, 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 pięknie. Daj mi dalej, daj mi dalej. Musimy kręcić rączkami, kręcimy rączkami jak takie dziadki na tym. Dobra, jest zapiątala, więc jeszcze wygrywamy. Kręcimy rączkami, żeby jeszcze oddało. Dawaj, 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 dawaj. Uspik nie oddał niestety, ale dobra, dobra, klasa, klasa, klasa. Dobra, to robimy sobie znowu standardzika takiego i idealnie na to dwóch na normalu sobie dam. Nie, wiesz co, Julus, bo dwa razy ta... Dwa razy ta... To właśnie był Night Alley. Dwa razy ten sticker, to już lepiej dać jakąś inną skrzynkę zamiast tego. Tak szczerze. Dobra, na początku ten bizonik oddał. Dobra, tutaj jest ok. Najpierw mamy zdychę przewagi. Dobrze, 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 dobrze. No i Maczek, żeby tego nie zdupcył.
No i dobrze, no i mamy to. No i mamy to. Całkiem spoko pula. 47. Jeden sticker Szymonek i Night Alley. Dobra, możemy taką zrobić i zrobimy, tylko ja bym to zrobił na Underze na trzech. Dobra, zrobimy Słowik w nexcie. Dobra, jest gwiazdka. Jest gwiazdka dla bota Shelly'ego. <laughs> Więc może za 6 dych. Oko, oko, oko. Dwie dychy, dobra. Na razie jest dobrze. Bot Pewor musi coś dorzucić nam do pulki. Niestety, no i tego z Night Alleya. Dla nas gówno, dla Pewora jakiś skinek dobry. I chyba przegraliśmy to, ale dobra pulka była. Dobra pulka była. Nie, dobrze, dobrze. I robimy taką bitwę na trzech, na trzech, na dwóch na terminalu. Właśnie, Julus, wiesz co? Ja te Ostobanów to już otworzyłem, nie wiem, z 20 tych skrzynek i nic nie oddają, nie? Nic. No i no, chainmail, chainmail, błagam, błagam, 5 stów, 5 stów. Dobra, jest okej, jest okej. Dwie dychy, mogło być gorzej. <clears throat> Dwie dychy znowu dla nas. Ale nam oddaje. No i teraz coś dla Botanexa. Oj, widzisz? Under by nic nie dał. Mogłem dać dwóch standard, ale już trudno. Dobra, jeszcze 11 dokłada Nexik. No to i bardzo ładna pulka. Zajebista pula. Max 7, dobra, zajebiście. Dycha, no i uspik, uspik dla nas. Dawaj, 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 maleńki. No i dla nas, dobra. Tu trzeba mieć, tu trzeba mieć, widzowie. 87 do przodu, widzisz, Słowik, ty, tak, Andera, ty się, chłopie, nie znasz. Ja już uczeń przerósł mistrza. Słowik gotuje. Oficjalny szpont, oficjalny szpont. 3 razy Once Upon, 2 Goldsony, ale taśma. P2000, UMP, sticker, Bass Boost, MP7, Mac. Dobra, niech będzie. Tylko na ile? Dwóch standard, dobra. Dwóch standard, no i co? No i liczymy. Ale to powiem tak, to mogliśmy te z przodu wydupcyć, tak szczerze. Jak to jest na standardzie. <clears throat> Nie musieliśmy tak. Mi ten Night Alley tak siedzi, mi też, mi też. No i czwóra dla Botanexa. Dobrze, że nie Botrzeli, więc zobaczymy. Dobra. Mamy po jednym skinie. Takim w miarę git. Gwiazdka, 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 gwiazdka. Jedna gwiazdeczka jakaś niech poleci. No i Gold Sonic niestety nie oddał. <clears throat> Drugi Goldson. Słowik ugotował. No.
Pik. Dobra. 2,60, ale to nie ma na razie zwrotki. Panie kochany, panie kochany, nie ma zwrotki na razie. Dobra, dobra, nice, dyszka. No i teraz dalej, dalej, jeszcze coś dorzuć, jeszcze coś dorzuć. Ej, myślałem, że to jakieś, nie wiem, z 3 dychy będzie kosztować, nie? Nie wiem czemu. No okej, chyba nasze. 21,12, dobra. No ale no mówię, że nie ma zwrotki. 33 zeta, to taka bitwa, wiesz. 3T i Once Upon. Mamy idealnie. I patrzcie, co robimy. Na 3, na Crazy Rushu. Nie, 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 bez Estebana, wiesz? Tak robimy na Crazy Rushu, żeby oni narobili te gwiazdeczki, żebyśmy mieli... Dobra, nie ma bota Shelly'ego, więc bitewka będzie nasza. 3 under all in Słowik. Nie, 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 tak robimy, tak robimy. No i gwiazdka <laughs> pierwsza dla nas, kur. Dobra, druga dla Bandury. No i jeszcze Nexik musi coś trafić. Mogłem w sumie tego Undera jechać. Dobra, dobra. Nexik musi teraz gwiazdeczkę trafić. Dobra, Nex musi z ostatniej, żeby ten... Dobra, mamy remis z Nexem. Dobra, oddaj nam losowanie, oddaj. Nasze, nasze. Dobra, <laughs> no i wraca. I co? Co? Znaczy no Under też by wszedł, ale dobra, dobra, no nie ma tragedii. Dobra, mamy trzy dychy. Taką, o. Cyk, pyk, pyk. Że on nie będzie mógł być. Hilo mnie prosił tylko, żeby go dopisać. On do mnie napisał na PW, że nie da rady być. O, gwiazdeczka dla bota Shelly'ego. No czasem się wpłaca, czasem się wpłaca, Kilon, no. Wiesz jak jest. Ale dobra pulka będzie. No jak siądzie, to mam nadzieję, że najgorszy dla nas pójdzie. Mamy to. Dobra, klasa. 3 under. Zobaczmy. Znowu Sobol dołącza. No i Botszeli zabiera. Ale może teraz trafi coś dobrego. Okej. Dobra. Na razie dobrze to wygląda. Okej, gwiazdeczka. Daj mu, daj mu za chainmaila za 300. Czy za 5? Dawaj, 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 dawaj. Dobra, dwie dychy. No i nic dla nas, nic dla nas, tylko z Bizona i bardzo zajebista pulka. Okej, gwiazdeczka jeszcze dla Shelly'ego. Daj coś dobrego, daj coś dobrego. Okej, dobra, zajebista pula, patrz jaka pula. 61, zajebiście. Że byliście, widzimy się na YouTubeku, pamiętajcie, wbijajcie. I co? Nire Shimano.